Hej, witajcie w nowej serii na kanale, w której postaram się w najlepszy sposób przekazać wam jakąś wiedzę z rozgrywek klanowych. To znaczy, będzie to taka akademia taktyczna, tak to ją nazwijmy, gdzie będę omawiać przeróżne mapy i pozycje na danych mapach, które są bardzo istotne z takiego taktycznego punktu widzenia i głównie to będą rzeczy związane z tym, jak reagować na jakieś ruchy przeciwnika, no i jakie są to jakby takie standardy, nazwijmy to, na niektórych mapach w grze. Raczej rzeczy użyteczne to będą do tej gry klanowej niż do bitew losowych, ale też pewnie znajdą się jakieś ciekawe przestrzały czy coś. Będę wam starać się to wszystko zaprezentować. No i tutaj lecimy z bitewką z jakiegoś turnieju Fame kontra Devi. Chciałbym tutaj skupić się na jednej rzeczy, otóż te, nazwijmy to, topowe klany najlepsze grają w dosyć taki, mają taki dosyć podobny styl. Jest to, no, ja to tak nazwę, styl rotacyjny, czyli reagowanie na to, co się dokładnie dzieje na podstawie tego, jakie są informacje. Znaczy, większość tych klanów topowych obiera takie taktyki, które są, nazwijmy to, uniwersalne i opierają się na kontroli mapy i spotowaniu. I na podstawie tego, co dowódca zobaczy, na tej podstawie po prostu wybiera, jak chce dokładnie zrotować. I tutaj będzie dosyć dobry przykład, bo zobaczcie, co się w tym momencie stało. Te czołgi zostały zaświecone, no i tutaj jest taka grupka, która jedzie właśnie na górkę i w pewnym momencie, znaczy jak te czołgi się zaświeciły, zobaczcie, że dwa chieftainy od razu zjeżdżają i wracają się tutaj. To jest taki przykład, nazwijmy to, gry rotacyjnej i w taki sposób większość klanów opiera swoje taktyki. Pokażę wam zaraz kolejny przykład z jakiegoś innego spotkania, abyście to mniej więcej zrozumieli. Tutaj mam dla was drugi przykład takiej jakby rotacyjnej gry. Przypatrzcie się dokładnie, co się w tym momencie dzieje, czyli w tym wypadku CSA puszuje tymi obiektami 907 i gdzieś tutaj zaraz powinien zostać zaświecony. Ten gość jest zaświecony, ten też, ten też. Te wszystkie czołgi już mają spota i zobaczcie dokładnie, co się dzieje z tymi pojazdami Fame'u. One po tym, jak jakby te czołgi zostały policzone, ile tutaj pojechało, automatycznie po kilku sekundach, w zależności od tego, jakie to są inne spoty, repuszują, czyli rotują pod tą stronę. Tak dla przykładu, jeżeli CSA pojechałoby na przykład tylko jednym czołgiem, no to wtedy nikt by tutaj nie musiał jechać. Zostały policzone, że tyle czołgów, to te czołgi musimy wysłać i to tak jakby spuszować. Czekaliśmy jakby na informacje na to, co się dzieje na podstawie spotów. I tak, jeżeli na przykład CSA jechałoby linią 1-2, no to na podobnej bazie te czołgi na przykład stąd wracałyby się do lasu.
Lub w zależności od sytuacji, ile czołgów by jechało właśnie linią 1-2 i jak jechały. Na przykład te czołgi stąd jechałyby na środek i puszowały środek. To jest wszystko zależne i grane na podstawie tego, co jest jakby widoczne. Dlatego ta gra jest taka skuteczna, tych lepszych klanów, bo nie grają tak, rzadko grają w ciemno. Oczywiście na jakichś turniejach takich, gdzie grają najlepsze klany ze sobą, zdarzają się takie taktyki w ciemno, nazwijmy to tak, ale bardzo często są takie sytuacje, gdzie te najlepsze klany grają to jakby rotacyjnie. I to jest mniej więcej taka gra rotacyjna w takim dużym skrócie. I pierwszą mapą, którą postaram się wam omówić i dać kilka po prostu sugestii, trików, czy wytłumaczyć zależność jakiejś pozycji, będzie oczywiście Himmelsdorf. I widzicie tutaj minimapę przed swoimi ekranami. Zresztą jeżeli gracie klanowo, to bardzo polecam stronę wot Tactic. Bardzo często jakieś lepsze klany z niej korzystają. Wystarczy po prostu wysłać link na przykład na TeamSpeaku i wtedy łatwo możecie sobie przeklikać, co chcecie zrobić albo ustawić jakieś taktyki. Z tego też będę korzystać. Zaczynamy od właśnie Himmelsdorfu. Przypominam, że będę bardziej tłumaczyć format 15 na 15 atak, obrona i tłumaczyć pozycji do tego formatu, ale te wszystkie pozycje, które tutaj właśnie wam wytłumaczę, przydadzą wam się też w normalnych klanówkach, natarciach, czy też nawet turniejach niektórych, bo te pozycje są naprawdę takie podstawowe. Wytłumaczę, do czego one są, mniej więcej jak tam się gra. Będę też wrzucać wam takie materiały z gry, jak to dokładnie wygląda. No i zaczynamy. Ta baza jest bazą broniącą. No i taką podstawową miejscówką, którą zawsze klany biorą, jest okienko na G6. Tutaj gościu, który ma najlepszy spawn, jedzie sobie właśnie w tą miejscówkę. Za co ona jest odpowiedzialna? Znaczy, jakie czołgi w sumie, zaczniemy od tego. No w grze klanowej bardzo często korzysta się z Chieftainów, lecz ostatnio w takiej mecie, czyli to jakie czołgi są obecnie brane na daną mapę, bierze się 60 TP. Dlaczego Chieftain lub 60 TP? Chieftain był brany powiedzmy wcześniej, ale bardzo często przeciwnik, znaczy praktycznie zawsze posiada to okno i dosyć ciężko jest przebić temu gościowi tego gościa. No i zaczyna się wymiana na hajkach. No a Chieftain na Chieftain dosyć robi mało damage'a na tych hajkach, ale już takie 60 TP robi tego damage'a więcej, dlatego zaczęto brać 60 TP, bo możemy też dać boost na przykład do HP. No i z tych haków naprawdę jesteśmy w stanie porobić jakiś damage. A teraz do czego ta pozycja w ogóle jest, to jest ta osoba, która gra w tym oknie, musi nam świecić tą rotację tutaj. Ona przez to okno może świecić wszystkie czołgi, które przejeżdżają z tej strony na tą stronę i to jest bardzo kluczowe, jeżeli chodzi o rozstawienie. Plus bardzo ważnym elementem jest to, że z tego okna stąd jesteśmy w stanie przez ten prześwit spotować tą linię 2. Linię 1 do końca nie możemy spotować, jeżeli ktoś pojedzie sobie przy czerwonej, ale już te miejscówki jesteśmy w stanie powiedzmy spotnąć. No i gdyby przeciwnik też jechał YOLO na przykład środkiem, no to możemy dosyć sporo damage'a za free dać. Też dodatkowo jesteśmy w stanie spotnąć linię 8. No i to jest takie podstawowe okno, żeby zdobyć jakieś informacje. Bardzo ważny i istotny element i praktycznie w każdym lepszym klanie ktoś do tego okna jedzie, no i ma właśnie takie zadanie, aby to tak rozgrywać. Dodam jeszcze, że też skorzysta się z tego okna, jednak z niego nie jesteśmy w stanie tak naprawdę nic spotować. Ono jest brane tylko i wyłącznie po to, aby pomóc w walce na hajekach właśnie z tym gościem, czy z tym gościem, który też pojedzie. To podobnie wygląda z drugiej strony, że brane jest to okno, ale o nim będę później mówić, a to okno też jest po to, aby walczyć po prostu na hajekach z tymi innymi pojazdami, więc to okno jest mniej użyteczne, to okno zdecydowanie jest bardziej użyteczne, a to jest brane jako takie wsparcie w bitwach na hajekach. Plus stąd też możemy na przykład wrócić się tutaj i strzelać w czołgi, które pojadą dookoła górki, co też akurat jest całkiem istotne. I drugą taką podstawową pozycją, jeżeli chodzi o bazę numer 1, to jest Chieftain lub Obiekt 279. To tak naprawdę jaki chcecie czołg, który będzie dosyć mobilny, właśnie za tym takim nasypem, który jest tutaj. Musi to być czołg, który ma najlepszy respawn, czyli bo po prostu on musi być tam jak najszybciej. I on ma zadanie takie, aby zaświecić po prostu ten przejazd tutaj. Z tej pozycji jesteśmy w stanie, jesteśmy praktycznie na wieży ustawieni, możemy też zrobić jakiś damage, ale to jest bardzo ważna informacja, bo dokładnie jesteśmy w stanie sprawdzić, ile przykładowo czołgów przejedzie sobie na linii 1-2 i przez to, tak jak widzicie w tym przykładzie, jak my graliśmy tą bitwę z Devi chyba, to dwa Chieftainy pojechały sobie na tory, bo wiedzieliśmy, ile czołgów nie było zaświeconych i które mogą potencjalnie jechać na górkę i tyle mogliśmy sobie pozwolić, aby te czołgi, odpowiednia ilość czołgów po prostu zjechała, bo mieliśmy dokładną informację, ile czołgów tutaj przejeżdża. Dlatego granie stąd lub stąd, to też jest taka inna wersja, jest takie istotne. A teraz z drugiej strony najważniejsze okno, prawdopodobnie na całej tej mapie jest w formacie 15 na 15, czyli po prostu to. Osoba, która jest najbliżej tego, powinna tam pojechać. Głównie zobaczymy tam Chieftaina, po prostu przez ten środek jedzie sobie i zajmuje to. Dlaczego akurat tak? Otóż to okno spotuje całą tą rotację na linię 1-2. I bardzo często w takim przykładowym, hipotetycznym pushu 1-2 ze bazy numer 2 jedziemy sobie tutaj i teraz przeciwnik chce nas zrepuszować, czyli kolejne czołgi mają tutaj dojechać. No to to okno perfekcyjnie jest w stanie wszystko po prostu zaświecić, ile czołgów gdzie przejechało, to jakby zamyka przeciwnika i dokładnie wie, jak te czołgi ze strony broniącej rotują. Plus ważne jest to, że w przypadku na przykład założenia tego kapa, ten gościu, który jest tutaj, ma cały czas bicie na te wszystkie czołgi, które są tutaj. Dlatego to jest takie istotne, aby też tam był czołg, który ma jakiś dobry DPM, w tym wypadku Chieftain, a nie 60 TP, chociaż 60 TP też może być, w zależności od tego, jak to widzimy, ale głównie ja na przykład tutaj widzę Chieftaina, bo on cały czas sobie może klepać ten damage. Nawet jak przeciwnik repuszuje te tory czy coś, to cały czas on robi te pestki, co jest bardzo istotne. Tak jak mówiłem wcześniej, to okno to jest taki bardziej wspomagacz, on w tej pozycji dużo nie robi, tylko w zasadzie pomaga na bitwie na haeki. A jeżeli o haekach mowa, to przykładowo mam tutaj 60 TP, tutaj też mamy 60 TP, no i ten Chieftain nie jest w stanie wygrać tego pojedynku, to tak naprawdę on może się delikatnie cofnąć i grać na takim obrzeżu, to on to powinien zaprezentować. I teraz jak ten czołg jesteśmy w stanie wyciągnąć, ale musimy mieć kontrolę górki. Wystarczy jakiś pojazd tutaj, akurat w tym przykładzie z AMX-50B, ale to może być jakiś Chieftain tak naprawdę, który będzie sobie mógł pompować tego Chieftaina, dlatego ważne jest, żeby zająć też sobie tą pozycję i mieć kontrolę nad górką, bo wtedy ten gościu będzie w tarapatach. Takim szybkim trikiem, który wam zaprezentuję, to jest na przykład obalenie tego drzewka tutaj. No i możecie stąd też na haeczkach sobie za darmo, bez spota tak naprawdę strzelać tego Chieftaina, jeżeli jest wychylony. Kolejną kluczową pozycją, którą chciałem wam zaprezentować, jest ta pozycja na D3. Otóż osoba, która jest najbliżej, powinna tam pojechać, głównie Chieftain. Wjeżdżamy sobie dokładnie tutaj. I co ta pozycja daje? Ta pozycja spotuje nam przede wszystkim linię 8, możemy robić tutaj damage. Też jesteśmy dobrą pozycją na taki antypush środkiem lub właśnie ósemką przez środek, bo jesteśmy cały czas na wieży. Dodatkowo możemy spotować, ile czołgów jedzie wokół hilla i cały czas też możemy klepać tutaj damage. A teraz takie ruchy w trakcie gry, powiedziałbym bardziej. Otóż możemy zauważyć, że klany obiektami 279 decydują się, aby pojechać na przykład obiektem 279 w taki sposób i zająć sobie to. Mam nadzieję, że Wam zaprezentuję filmik z natarcia, jak to wygląda. No i tak naprawdę ta pozycja stąd jest w miarę ok, bo możemy strzelać sobie do tego gościa, który właśnie jest na tej pozycji i spotuje 1-2, on tam już nie może stać za długo. Plus też jesteśmy jakimś problemem tutaj. Dodatkowo jeżeli jesteśmy w środku, to jesteśmy bezpieczni od górki, co jest istotne. Ale najczęściej osoba, która gra tutaj, walczy z gościem, który jest tutaj, bo tutaj często też atakujący, znaczy broniący wysyłają jakiś jeden czołg, który po prostu on pewnie dojedzie sobie tutaj i będą toczyć ten pojedynek ze sobą i nikt tak naprawdę nic nie zrobi. Ale gościu tutaj to jest dosyć wkurzający po prostu też, jeżeli przeciwnik nie ma żadnego czołgu w tych sektorach, to on może na przykład też sobie postrzelić tego gościa, coś pospotować, linię 8 coś tam spotnąć od czasu do czasu, ale przede wszystkim on wyklucza tego gościa z gry, bo może go outtradować. A kolejnym takim ruchem, chyba bardziej popularnym, jest to, że obiekt 279 sobie jedzie tutaj, powoli, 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 aż przejeżdża tu i zajmuje sobie to. Ta pozycja nie może zostać zabrana w takim momencie, gdzie nie mamy żadnego planu za tym, ponieważ jeżeli zabierzemy sobie tą miejscówkę, to stąd przede wszystkim spotujemy właśnie linię 8, plus wkurzamy bardzo gościa, który jest w tym oknie, bo on nie może za bardzo się wycofać, ani też perfekcyjnie tam grać, lub tego gościa, który jest w tym oknie, bo możemy ich strzelić na przykład w tył, jeżeli źle stoją. Ale minusem tej pozycji jest to, że możemy zostać sfarmieni z górki. Przykładowo, jeden chieftain stoi tu, jeden chieftain sobie stoi tu, ładują heki i cały czas nas mogą widzieć, bo nie możemy się sami schować. No i dlatego ja nazywam tą pozycję takim, powiedzmy, triggerem, to znaczy, że przez to, że wjedziemy sobie tutaj, to musimy coś innego zrobić, czyli na przykład przez to, że ci goście są tu, są bardziej zwróceni na to, no to puszujemy górką, albo mamy tam jakąś informację, na przykład ile czołgów jest na górce, to puszujemy linię 1-2. Musimy po prostu coś zrobić, nie możemy wjechać sobie tu i nie mieć żadnego planu za tym. To zauważyłem, że często też klany tak robią, że sobie wjeżdżają tutaj gościem, ale nic tak jakby z tego nie korzystają, bo przez to, że mamy tu czołg, to robimy jakieś takie zamieszanie powiedzmy na środku, te czołgi z górki też coś muszą robić. Mamy też spot na linię 8 powiedzmy, dosyć szybki, ale nie możemy tak stać, musimy mieć plan za tym. Z takich podstawowych pozycji i ich działań to mniej więcej omówiłem wszystko. Teraz dosyć ważna część tej mapy, czyli górka. Otóż tutaj sprawa jest dosyć prosta. Drużyna, która jest z bazy numer 1, ma olbrzymią przewagę, ponieważ te czołgi mogą przejechać bez spota sobie tak. I bardzo często obecnie, znaczy praktycznie zawsze trzeba posiadać jakiś jeden czołg, który sobie gra tutaj i on cały czas kontroluje, ile czołgów atakujący wysłał na górkę. Widzieliśmy, że bardzo często wcześniej grało się na przykład na batchaty i ja dosyć często grałem takim batchatem. No i miałem zadanie możliwe wygrać to 1 na 1 z batchatem, a jeżeli nie ma batchata czy coś, to dać cały czas informację, ile czołgów wjeżdża na górkę. I potem taki chieftain sobie dojeżdża i to chieftain się zamienia tak jakby tą rolę z batchatem. Batchat ma tam jakiś magazynek, może coś tam porobić. Teraz na batchaty za bardzo się nie gra, ewentualnie na CS-y, z tego co zauważyłem.
Baty już nie są takie potrzebne, ponieważ też są nowe moduły. I to otwiera na przykład drogę, bo zauważyłem, że też niektórzy grają na turbosprężarkach, na AMX-ach 50B i na paliwie i dzięki temu też są w stanie sprawdzić, ile czołgów wjechał na górkę albo jakiś obiekt 1277. No, motywów jest dużo i to wszystko zależy od tego, co wam bardziej pasuje pod zestaw tak jakby czołgów i tak dalej. Po prostu warto jest mieć zawsze czołg jak najszybciej i zawsze sprawdzać, ile dokładnie czołgów przeciwnik dał na heala. To jest taki przykład dosyć standardowej obrony na Himmelsdorfie, to znaczy mamy jakiś czołg tutaj w tym oknie na pewno, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, możemy mieć też jakiś czołg na linii 1-2, ale skupmy się na górce, bo tutaj mamy 2, 4, 6, 8, 9 pojazdów. No i zazwyczaj reguła jest taka, że jeżeli jesteś po tej stronie Himmelsdorfu i ty jesteś tą stroną broniącą, no to najprawdopodobniej nie potrzebujesz dokładnie tyle samo pojazdów, co przeciwnik, który będzie cię atakować na górce, ponieważ masz na tyle dobre pozycje, że możesz sobie pozwolić i najprawdopodobniej na przykład gdyby jechał tu 10 czołgów przeciwnika, to 9 versus 10 na tej górce jesteś w stanie wygrać lub to utrzymać, albo wyjść w miarę pozytywnie na tym wszystkim. Nawet jeżeli masz dwa czołgi straty na górce, to strona, która broni, ma i tak całkiem dobre pozycje i może wyjść na tym pozytywnie. To wszystko zależy od tego, jak przeciwnik tam rozłoży się damage i tak dalej. No ale chcę po prostu przekazać wam, że nawet jak macie stratę na tej górce, to macie takie dobre pozycje. No tutaj gra, przede wszystkim trzeba grać bardzo agresywnie, wypychać, to znaczy nie cofać się do tego dołka, tylko grać bardzo agresywnie i podmieniać się tymi chieftainami. Też jeżeli przeciwnik jakoś jedzie tutaj, to mądrze rozegrać tutaj na hulldownie. Warto tutaj wspomnieć, że te AMX 50B są celowo w tej pozycji, ponieważ jeżeli one by były gdzieś tutaj, to ciężko jest zrobić taki magazynek w jeden czołg, powiedzmy, a do tego AMX 50B są, no i dlatego gdy przeciwnik na przykład puszuje sobie tędy, to one są na takim narożniku, no to sobie ładnie mogą sfokusować jakiś jeden czołg czy dwa, dać cały magazynek, czy zginąć za to nawet, ale po prostu ważne jest, żeby fokus poleciał w jeden czołg, no i to tak naprawdę wygrywa bitwę, czy jeżeli przeciwnik pojedzie tak, to te AMX-y po prostu się odwracają i też tam strzelają. No tutaj jest taka jakby wnęka do tych AMX-ów i bardzo często widzimy tam lepsze klany to posiadają. Jak można to wygrać? No na górce można wygrać w taki sposób, widziałem już wiele razy, że jakiś klan jechał sobie na przykład dwoma AMX-ami 50B tak, za nimi powiedzmy 4 chieftainy, a reszta czołgów czuje sobie tędy. Te AMX-y 50B robią magazynki, powiedzmy w boki tych chieftainów, dojeżdżają sobie tutaj, robią tarcze i te chieftainy sobie tutaj grają. Oczywiście to wam podaję jakiś przykład, możecie równie dobrze pojechać w 12 czołgów tak i wygrać, możecie mieć więcej czołgów na górce, no to wszystko zależy od, znaczy jest tutaj sporo takich zmiennych i decyzji, które nie jestem w stanie wam przekazać, musicie sami to wyłapać z własnego doświadczenia, bo Ja też jakimś strategiem 15 na 15 nie jestem, jestem tylko graczem, nie jestem rozstawiającym i nie jestem w stanie wam tego wszystkiego przekazać. Natomiast z drugiej strony, co warto wspomnieć, to tutaj jest ten taki nasyp i zawsze tutaj powinniśmy mieć jakiegoś chieftaina i zazwyczaj gra rozgrywa się w taki sposób, że wjeżdżamy sobie na tą górkę i na przykład sobie stoimy taki, coś tam działamy po drugiej stronie mapy, lub jeżeli puszujemy, to raczej w pierwsze tempo, czasami też z opóźnieniem, ale musimy wypchnąć sobie tych gości, żeby nam nie spotowali, a to z kolei jeżeli jesteśmy obrońcą i ten gość na przykład jest obity, to warto zrobić podmiankę, że ten, co ma full HP, sobie wjedzie i nadal będzie to wszystko spotować. To jest dużo takich detali, których wam nie mogę tak wszystkich jasno przekazać, bo ten film trwałby godziny. Teraz co jeszcze jako atakujący możemy zrobić? Niby bardzo taka prymitywna taktyka, ale jest cholernie skuteczna, powiedziałbym, ponieważ ten push linii 1-2, bierzemy po prostu mnóstwo czołgów i jedziemy sobie, kasujemy to, co jest na tych torach, jeżeli jest coś, jak nie jest, to jedziemy dalej i zajmujemy sobie tutaj w trzy czołgi, kapujemy za kościołem, musimy sobie też przejąć to, czyli odbijamy sobie w ten sposób. Mamy tą kontrolę, mamy gościa w oknie, mamy też chłopa na healu, no i teraz ten gościu za tym nasypem, on jest w stanie praktycznie sam się spłacić, jeżeli jakiś jeden czołg po niego sam pojedzie, a nie może pojechać po niego jeden czołg, muszą pojechać po niego na przykład dwa pojazdy, co powoduje, że dwa czołgi pojadą na ten jeden, to też będzie jakaś większa przewaga tutaj. Jeżeli nikt po niego na przykład nie pojedzie i przeciwnik odpuści górkę, to znaczy wszyscy zrotują, to taki chieftain na przykład na górce stąd ma super pozycję, dlatego zawsze warto jest wysłać jakiś jeden czołg na górkę, przeważnie. I to najlepiej jakiegoś takiego chieftaina, który może sobie rozgrywać tą późniejszy etap gry właśnie na górce, bo on może wyciągać naprawdę te wszystkie okna, duży przestrzał w takim jakby late game'ie i zawsze na tym Himmelsdorfie warto posiadać jeden czołg na górce. Ja akurat nie mówię, że w tej taktyce to jest super, że tutaj wysyłam jakiś jeden czołg, taki wam podaję po prostu przykład, ale mówię to też z perspektywy, jeżeli się bronimy, że warto jest zawsze mieć tą kontrolę górki i taki jeden chieftain z tych pozycji może zrobić naprawdę mnóstwo. Z takich innych rzeczy, jakie chcę wam przekazać, to raczej puszowanie linii 8, na przykład większą ilością pojazdów, nie jest dobre. Dlaczego? Dlatego, że wjeżdżamy naprawdę w ogromny ogień krzyżowy, bo jeżeli zrobimy to, to najprawdopodobniej czołgi jakieś z górki wrócą, będą na tej pozycji, mamy jakieś czołgi tutaj, no i tak naprawdę wjeżdżamy, nie możemy za bardzo pojechać tędy, bo raczej wjedziemy tędy, a jak jedziemy tędy, to się wychylamy pod to, coś może jeszcze tutaj wrócić i tak naprawdę jesteśmy w dosyć potężnym ogniu krzyżowym. Jechanie na przykład linii 3, samej linii 3 jest dosyć ciekawe, może wyjść, na przykład pierwsze tempo oczywiście, jeżeli to mówimy.
ponieważ przeciwnik nie będzie mieć jeszcze czołgów na górce i może nam to się udać jakoś tutaj złapać jakieś czołgi czy coś. Warto jest też mieć kontrolę 1-2, to znaczy spuszować linię 3 i 1-2, bo potem na przykład wjeżdżając w sam środek mapy, przeciwnik ma górkę, przeciwnik ma tory, no to jesteśmy trochę pozamykani. W drugie tempo linia 3 jest bardzo ryzykowna, bo zazwyczaj już mamy tę pozycję i stąd możemy zrobić mnóstwo damage'a. Linia 1-2, jak tak jak mówiłem wcześniej, tylko no musimy mieć naprawdę sporo pojazdów. Jeżeli chodzi o obrońcę, to często na przykład on wysyła jakieś obiekty 279 tutaj, tutaj czy coś. Jeżeli one nic nie widzą, to jakiś jeden powinien od razu podjeżdżać tutaj, taka wskazówka i dawać jak najwięcej informacji, bo jeżeli ten gość, co gra tutaj, nic nie zaświeci, że tu jedzie, no to znaczy, że może być na przykład 15 czołgów na górce, dlatego my musimy szybko puszować te tory i starać się grać na przykład wokół kapa, albo dojechać do tych pozycji i z tych pozycji strzelać w te czołgi, które pojadą tędy wokół górki. Jest sporo takich zależności i trzeba jeszcze raz się uczyć i wyciągać wnioski z tego, co robimy. I mamy właśnie tutaj spotkanie Fame kontra ivnil, które chcę troszeczkę omówić bardziej głębiej taktycznie. Lecimy z tym starciem. Możecie zauważyć, że jest EBR. EBR to też jest ciekawy wybór na Himmelsdorfie. Mogliście zauważyć w jakimś tam turnieju, że ja pojechałem linią 8 i dałem informację, ile dokładnie czołgów jedzie na górkę. Dlatego mogliśmy odpowiednią ilość po prostu naszych pojazdów wysłać, a niektóre już zsyłać na dół, spodziewać się gdzieś indziej. Ale w tym wypadku akurat Monster nie zrobi tego, tylko on pojedzie od razu na górkę, co moim zdaniem nie jest jakimś takim dobrym rozwiązaniem, bo on spotny, ile czołgów wjedzie na tą górkę, ale dosyć późno. Mimo wszystko zobaczcie tutaj pozycję Kolmi Piotra. To jest to, o czym wspominałem, albo ten nasób, albo ten tutaj. On zaświecił, tutaj widzicie 4, 6, 7 pojazdów w tym momencie. W tym momencie nie ma swoją spota dwie beczki, ja akurat na 277 i WZ5A. A teraz popatrzcie sobie na to z takiego punktu widzenia, że 11 pojazdów jest zaświeconych i załóżmy, akurat w tym wypadku to nie jest tak dobrze zobrazowane, ponieważ ivnil gra coś bardzo agresywnego, push linią 8, ale gdyby oni zagrali ten taki standard, który większość klanów gra, czyli kontrola górki, bardzo dużo czołgów jedzie na górkę, a reszta tam kilka jakichś pojazdów jest na dole w tym okienku, czy na tym spocie, czy na 1-2. Gdyby taki standard ivnil rozgrywał, no to on w tym momencie wie, że 11 czołgów jedzie tędy, ale nie wie, co się dzieje z tamtą czwórką. Ta czwórka, ona została sobie specjalnie, to celowo zrobiliśmy, bez spota w tym momencie, aby wymusić na przeciwniku to, żeby wysłał on na przykład te 4 pojazdy na tą górkę, bo te 4 nasze pojazdy równie dobrze mogły pojechać na górkę.
I bez posiadania oczywiście górki ivnil miałby dosyć spory problem. Oni akurat w tym momencie decydują się na push linię 8 ze strony tej broniącej, co moim zdaniem nie jest najlepszym rozwiązaniem. Oczywiście to może zadziałać jak najbardziej, ale no ja osobiście nie lubię tego. No i teraz decydują się, by pojechać na tego Super Conquerora i pod środek skrócić. My dalej tutaj przejmujemy tą linię 1-2, ale gdy zauważyliśmy to, że oni skracają w tym momencie, to nasze cztery czołgi, które stały tutaj bez spota, po prostu podjeżdżają sobie tutaj na pozycję, aby zrobić damage. Mamy też WZ-5A w tym miejscu na D4, D3, która już w tym momencie oddała już 4 darmowe pociski. No i tak naprawdę bitwa tutaj za sekundę się skończy. Nasze cztery czołgi dojeżdżają, o których ivnil nie wiedział, gdzie one są. Akurat może wam się to nie wydawać tak na pierwszy rzut oka wszystko jasne, ale z takiego taktycznego punktu widzenia to Himmelsdorf jest naprawdę skomplikowaną mapą, bo trzeba naprawdę głęboko myśleć o tym, jak pomyśli przeciwnik, że tak to nazwę. I co jeszcze wyróżnia te topowe klany nad tymi takimi bardziej przeciętnymi? Nie, oczywiście, nie mówię tutaj w ogóle o tym, jak grają dani gracze, to znaczy tam jak przebijają i sami myślą i komunikują się z innymi, to pomyjmy, ale chodzi mi o same tak jakby zdolności taktyczne. Otóż w tych najlepszych klanach zawsze analizuje się to, jaka jest dana meta na danej mapie i to powoduje, że układa się taktyki nowe po to, że spodziewamy się, że przeciwnik zagra tak. No taki prosty przykład. Zawsze grało się na przykład na chieftainy na środku i myślisz, jak to można skontrować. No to bierzesz na przykład 60 TP do tych okienek. No i potem już każdy zaczyna grać to 60 TP, to teraz myślisz sobie, jak skontrować 60 TP w okienku. No na razie nikt na to nie wpadł, ale może jakiś się znajdzie złoty środek albo jakaś nowa pozycja, która będzie to kontrować. To znaczy, najlepsze z najlepszych klanów zawsze szukają tak jakby kontry na aktualną metę. Nie wiem, czy to zrozumieliście, ale mniej więcej tak to wszystko funkcjonuje, że przy układaniu taktyk bierzesz pod uwagę aktualną metę i starasz się do niej dostosować i zrobić taką taktykę, która będzie ją pokonywać. Tak mniej więcej wygląda gra klanowa i turniejowa. Te wszystkie najlepsze drużyny tak funkcjonują, czy funkcjonowały kiedyś, jak jeszcze się grało profesjonalnie. I to jest naprawdę spędzanie mnóstwo godzin w treningówkach i liczenie jakichś timingów czy coś. Kolejny przykład, jaki wam go zaprezentować.
Sprawdzamy, czy AMX-50B, który weźmie turbosprężarkę i paliwo, będzie na tyle szybki, że niepotrzebny jest brany batchat, aby zaświecić tyle czołgów, ile tam wjedzie na górkę. I jeżeli jest to ok, to grasz to na przykład i uważasz, że będzie lepiej taka beczka funkcjonować niż batchat, no to nie bierzesz batchata już. I tak to wszystko się prezentuje. Dużo takich testów w treningówkach jest prowadzonych przez tych najlepszych graczy, najlepszych dowódców, tak aby mieć pewność, że wszystko to jakby działa i potem te dane taktyki są pokazywane na turniejach czy na jakichś klanówkach. A najważniejsze jest to, aby sobie wszystko na spokojnie posprawdzać i porozpisywać, że tak powiem, przed spotkaniem. I to było na tyle. Mam nadzieję, że coś Wam rozjaśniłem i otworzyłem jakąś inną perspektywę na to wszystko. Pamiętajcie, aby wszystko spokojnie analizować i grać jak najlepiej. Życzę Wam powodzenia na turniejach czy we wszelakich bitwach. Trzymajcie się, to elo.